Cześć wszystkim. Chciałem pokazać w tym filmiku, jak mam włączone pompy. Obecnie mam cztery pompy. Jedna na zasobniku wody, druga na układzie grzejnikowym, która jest za zaworem czterodrogowym. Trzecia to jest początek układu równoległego względem tego układu grzejnikowego, czyli układu podłogowego. W, za tą pompą wpięty jest grzejnik drabinkowy w łazience, a za grzejnikiem, oczywiście równolegle, nie szeregowo z tym grzejnikiem, właśnie układ podłogowy, który jest zasilany przez pompę z mieszacza i, i to jest już czwarta pompa, ostatnia z mojego układu. Tak więc <clears throat> pierwsze, pierwsza pompa to jest po prostu właśnie pompa wody, czterdzieści osiem stopni ustawione z histerezą pięć. Do tego <clears throat> dosyć wysoka jest histereza, ale dlatego, że mam tę pompę na jakby bypassie i poluzowałem sobie lekko zawór, żeby cały czas przechodziła ciepła woda i podgrzewała mi zasobnik wody. W ten sposób zrobiłem sobie tak jakby podtrzymanie temperatury. Bardzo fajnie mi się to sprawdza, dużo stabilniej pracuje mi kociołek, gdy nie musi załączać i rozłączać tej pompy w momencie, gdy spadnie temperatura. Jestem z tego rozwiązania zadowolony. Lepsze, najprostsze. pięćdziesiąt stopni na załączeniu, żeby mi tak samo kocioł łatwo uratował sobie temperaturę, jeżeli by jednak spadł poniżej. Kolejną mamy. Aha, dobrze. Tryb pracy pomp w ogóle od tego powinienem zacząć. Oczywiście jest równoległy. Menu ustawień. Pompa pierwsza to jest pompa podłogowa. Temperatura maksymalna dwadzieścia osiem stopni. Próg dwadzieścia pięć. Tu podejrzewam, że będę wprowadzał korekty w momencie, gdy zacznie się sezon na dobre. To powiedzmy, że są nastawy takie początkowe. Pompa dodatkowa jest to pompa włączona jako cyrkulacyjna. Jest to pompa, która, jak wspominałem, jest na początku układu podłogowego i głównie służy do tego, aby popchnąć wodę, aby zasilić właściwie ten grzejnik drabinkowy w łazience. I dlatego jest cyrk- jako cyrkulacyjna.
Ponieważ już Wam pokażę. Nie, tu było, tylko dalej. Mogę sobie ustawić plan pracy, który mam ustawiony, czyli grzejnik w łazience. E, chciałbym, żeby właśnie grzał głównie, dogrzewał łazienkę głównie rano, gdy szykujemy się do pracy i wieczorem, gdy e, planujemy mm, oczywiście myć się przed snem. Czas pracy jest długi, również i króciutka przerwa. No to chodzi o to, żeby po prostu w konkretnym okresie grzał, a nie w jakichś tam cyklach, więc dlatego sobie włączyłem w ten sposób. Na lato nie ma. Układ grzejnikowy, ten pierwszy, o którym wspominałem, chodzi na regulatorze pokojowym ze zaworem czterodrogowym, więc macie tutaj sterowanie pompą włączone bez cyklu, dlatego że nie mamy jeszcze pełni sezonu, więc nie potrzebuję, żeby tam tak naprawdę cokolwiek się grzało, jeżeli temperatura nie spadnie poniżej zadanej. Tak więc jest włączone, gdyby temperatura spadła w pomieszczeniach, ale na razie się to nie dzieje, to gdyby spadła, to zacznie sobie oczywiście pracować. I to by było chyba tyle na temat samych pomp. Postaram się Wam w innych filmikach pokazać więcej na temat pozostałych elementów układu. Dzięki, do zobaczenia.